Jak naliczyć i rozliczyć składki wspólnika w rachmistrzu nexo, nexo Pro? Naliczenie składek zrealizujesz w module Wspólnicy Rozliczenia właścicielskie. Kliknij w Dodaj, a następnie składki ZUS wspólnika. W formularzu wskaż kartotekę. Poniżej wybierz miesiąc. Domyślnie podpowiadany jest ostatni miesiąc, za który nie naliczono składek wspólnikowi. Data zapisu jest wyłącznie ewidencyjna. Kluczowa jest data zapłaty, która podpowiadana jest z daty aplikacyjnej i decyduje o momencie ujęcia składki w K P I R oraz w zaliczce P I T. Wartości składek są uzupełnione na podstawie ustawień z kartoteki wspólnika. Po zapisaniu możesz zaksięgować składki. Skorzystaj w tym celu z opcji Dekretuj lub Dekretuj automatycznie z menu Księgowość. Pamiętaj, że składki dekretowane są według ustawień dokonanych w schemacie dekretacji. Domyślnie ustawiony jest on na księgowanie do K P I R składek na F P i F S. W przypadku podatku liniowego księgowana jest także składka zdrowotna wykazana na formularzu składek ZUS jako pomniejszająca dochód. Stąd taka właśnie wartość zapisana w księdze. Po wyliczeniu zaliczki na P I T zobaczysz ujęte w niej składki.